Słuchajcie, bo będziemy dzisiaj oglądali na kanale noobek123 Noob Dirt, noobek123 Dirt, Paroda Palion gra i u mnie jest remont, więc się nie zdziwcie. Oglądamy, ja muszę troszkę ściszyć.
Serduszka i opowiada o moim życiu, nie paniona, nie. Dobra, jedziemy z tym. Nie gram w grę, zrozum mnie, potrzebuję dziś. Ja chcę tylko przy dzicie być.
Wiem, że praktycznie ustawienie.
I na zawsze dzitem
Wiem, że praktycznie próba nic nie słyszycie przez...
być, być. Nie gram w grę, zrozum mnie, potrzebuję dziś. Ja chcę tylko przy dzicie być. I na zawsze dzitem być, być, być.
R, E. A, dobra, to już ogarnę.
To piszę w domku, kiedy jestem z nim sam, a ona trzyma mnie za odległość znówka, nie chce mnie już znać, patrzeć jest na mnie z zewnątrz, ale na środku wszystko bez zmian, chcę tak twojego uśmiechu i dzita za niego dam, to jest dla nich hipokrytów.
Dobra, i bo nagrywam. No, to widzimy się jutro.
Mimo że kiedyś dzita im dawałem, mam za mało czasu w życiu, bo ja nie panią polubcie dzita, często mi nie dają daksy. Ale te chwili, które już miałem, ich nie mogę nigdy przekonać, aby dzieci zaczęli konsumować. Tak, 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 niestety nie mogę ich przekonać. No ale dobra, lecimy znowu z refrenem. Nie gram w grę, zrozum mnie, potrzebuję dziś. Ja chcę tylko przy dzicie być. I na zawsze dzitem być, być.
Właśnie, dobra, najbliższego Krzysztof jesteś Krzysztof no tak?
Nie gram w grę, zrozum mnie, potrzebuję dziś.
Tak.
Ja chcę tylko przy dzicie być.
Dobra. To tutaj podpisz i
I na zawsze dzitem być, być, być.
podpisz tutaj i tutaj. O, dobra.
Tak, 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 to była moja nuta pozdro serduszka.
O, dobra, i masz tutaj IP do serwa.
Więcej nuty, 100 milionów łapek w górę.
I idź teraz i zamykam to.
Milionów tysięcy, tysięcy łapek w górę. Dzięki. A i kup jeszcze brylok nówka na wojanshop.pl i napisz komentarz, że przypniesz, to dam ci serduszko, jak przeczytam. Dzięki.
Dobra, czekaj.
Heja.
Poczekaj chwilkę. Słuchaj, czekaj, ja zobaczę, czy już się skończył. O, słuchajcie, chyba już się skończył.
Kolagen 11.
To ten.
Od Doppelhead. Daj się zatrzymać.
Jak to się mówi, tak, to jest zgubiłem, nie widzę. Więc widzimy się za niedługo. Trzymajcie się. I bye, Jasiu.